Cześć, witajcie na kanale Rizzer w grze Away Gliding Prototype, czy też Gliding Survival. Jest to bardzo ciekawa gra, dlatego chciałem ją nagrać, bo w tej grze wcielamy się w taką latającą wiewiórkę, którą możecie kojarzyć z różnych filmów dokumentalnych. To jest taka wiewióreczka, którą też imitują niektórzy sportowcy, którzy skaczą na takich specjalnych kombinezonach, żeby sobie szybować. I w tej grze wcielimy się w tą wiewiórkę i ona ma nam pokazać, jak takie zwierzątko porusza się w naszym codziennym życiu. I grafika jest bardzo ładna, to wszystko naprawdę fajnie, realistycznie wygląda. Obecnie mają kampanię na Kickstarterze, ale możecie sobie też zagrać za darmo w taką wersję demo. Po prostu wystarczy, że wejdziecie sobie na stronę Away i tam awayseries.com chyba jest, ale możecie też po prostu wygooglować tutaj tą nazwę. Zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że Wam się spodoba.
There's no telling what challenges lie ahead for this youngster.
Zaczynamy naszą przygodę, będziemy sobie latać. Sterowanie jest takie dosyć trudne, ale po prostu tylko QWE ASD będziemy używać. No i musimy tutaj zrobić jakiś taki oblot wzdłuż tej linii, którą widzicie. Musimy zdobywać checkpointy. Nie wiem, czy są tutaj jakieś save'y, ale to trochę wygląda Dark Soulsowo i powiem wam, że idzie mi bardzo, bardzo trudno. O, dobra, jakoś tam się udało. Nie wiem, czy w te gałęzie mogłem zginąć, ale tutaj jeżeli ogólnie zahaczę na przykład o jakieś drzewo czy skałę, to mogę umrzeć tym wiewiórakiem. Więc muszę po prostu być bardzo ostrożnym. Aj, no i właśnie, kurczę. Strasznie, strasznie ciężko jest, wam powiem. I chyba nie ma checkpointów. Próbuję jeszcze raz. Dobra, uwaga, mamy ten sam checkpoint. Ależ to jest hardkorowe. Mam nadzieję, że zaraz będzie coś do zapisania, bo stresujące to jest strasznie, że nie można w nic zahaczyć. O, teraz nie dostałem tego speeda, ale to wydaje mi się, że dobrze, kurczę, nie. Wpadłem do wody. A to tak wyglądało, jakbyśmy tutaj już może kończyli tą naszą podróż. Dobra, uwaga, w ogóle dopiero co się zczaiłem, że my lecimy za jakimś takim owadem i to on tą linię nam wyznacza. Teraz mi się tutaj uda. Muszę go zjeść, kurczę, no musimy tak totalnie za nim lecieć, to wtedy on nam pokazuje najlepszy kurs. O, ja go zaraz może wyprzedzę tutaj, to chyba o to chodzi, wiecie, żebyśmy go złapali. Kurczę, wyprzedziłem go i co teraz ja mam zrobić? Są jakieś w ogóle zwierzęta.
A wszędzie dookoła, no jak to w lesie. Jakiś niedźwiedź. Jest, złapałem go! A to widzicie, o to chodziło, żeby go złapać. Fajnie, że on akurat tak na mnie wleciał, bo już wcześniej już by było za trudno w pewnym momencie. Catch the Dragonfly hashtag 2. Nie, nie każcie mi po raz drugi. Ciekawe, czy to teraz chodzi o to samo? I widzicie, można brać te boosty albo ich nie brać. Brać, jeżeli się chce po prostu szybciej tego robala złapać. A nie, czekajcie, druga ścieżka. O nie, w róg się uderzyłem? A kurczę. O, widzicie, teraz widać, nie wiem, co tam skoczyło. Teraz widać od razu, że to jest owad, a później musiałem się szczaić tak jakimś tam którymś razem, jak zginąłem setnym, bo <laughs> dużo cięć robiłem w tym filmie. Ciężko jest złapać takiego owadzika takim wiewiórskiem. O, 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 o. On teraz trochę zmienia trasę. Znaczy nie trochę. Myślałem, że udało mi się schylić tu wystarczająco. Nie wiem, na ile tutaj ta wersja jest rozbudowana, bo to jest taka dopiero jakby początkowa wersja, ta kickstarterowa. I nie wiem, czy tutaj będzie mieli jakieś inne przygody oprócz tego łowu, ale zobaczcie, jak teraz pięknie, kurczę. Ciekawe, jak szybko można go złapać. Tutaj pewnie jakieś rekordy można sobie bić, swoje nawet. Jeżeli da się wybierać misję. O. Ups, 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 ups. A znowu w to samo miejsce uderzyłem, no. Trzeba troszkę niżej, wtedy łatwiej się manewruje. Trochę mi się myli to, że jak dajemy W, to on leci w dół, a jak dajemy S, to w górę. Można sobie to zmienić, ale już teraz to się w ogóle pogubię. Dobra, chodź do mnie, Dragonfly. Od razu jakbym zmienił, to by nie było problemu, a tak to właśnie się tutaj mogę za bardzo. O, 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 dobra, udało się. Ale przyznacie, że gra wygląda fajnie i jest taka interesująca, bo pokazuje nam życie jakiegoś tam... Nie pamiętam, jak się ta wiewiórka nazywa tak konkretnie w polskim. Bo tutaj to się po prostu chyba nazywa glider. O, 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 jestem blisko, ale jeszcze nie. U, teraz ciężko jest. O kurde. No, tutaj to była lipa. W ogóle trochę jak borsuk wygląda ta wiewióra. Ma taki kolor. Chciała mnie oszukać.
A i widzicie, możemy też tak przyhamowywać sobie. Znowu ją wyprzedziłem. Jest, mamy! No teraz mi łatwiej poszło niż wcześniej, bo naprawdę dużo prób miałem i to tak ginąłem często po prostu od razu. Spróbujmy, kolejna trasa. Teraz jakoś w prawo gdzieś tam leci. A dobra, widać, checkpoint. Czyli chyba w tym demie po prostu będziemy mieli takie wyhamowywanie, właśnie trzeba ogarniać. Będziemy mieli tylko chyba łapanie, ale to wyhamowywanie jest dosyć... O. <laughs> Teraz to już byłem za wysoko. Nie wiedziałem, że wcześniej, że można zwalniać, że mamy taki jakby hamulec pod S. Chodź do mnie, kurczę. Ale już później ta misja jest tak zrobiona, żebyśmy totalnie złapali, bo jest prosta trasa i bez tych przeszkód, tylko kwestia właśnie manewrowania naszą prędkością. I teraz tu wyhamujemy. Widzicie, jak my wyhamowujemy, to ona też z kolei się podnosi, ta wiewiórka. Też musimy na to uważać. Ale świetnie to wygląda. O kurczę, o teraz jest ciężko. Pewnie już byłem blisko. Mogłem użyć E, to wtedy jest taki obrót jakby. O coś takiego. Jakieś osiągnięcie steamowe też są do odblokowywania. O, widzicie, byliśmy w wodzie. W wodzie się nie ginie, tylko jak się tak mocno uderzymy. Chociaż taka wiewióra to nie wiem, czy by miała dobrze jakby do wody takiej wpadła. Z tym bardziej z tą dużą prędkością, bo ona strasznie szybko leci. Śmiesznie to wygląda. W ogóle ciekawa gra, nie wiem, kojarzycie jakąś taką podobną grę, gdzie wcielamy się w jakieś takie zwierzę prawdziwe? Nie chodzi mi o tutaj jakieś dinozaury, czy jakieś mutanty. To było blisko. Tylko takiego właśnie prawdziwego zwierzaka z naszych czasów. Taką grę pokazującą jakby nasze środowisko. Było za ciężko. Udało mi się z tej jaskini wylecieć. Powiem wam, że strasznie ciężko było. Dużo prób podejmowałem, najwięcej. Teraz jeszcze muszę złapać tego cholernego owadziocha. Dobra. Aj, kurczę, no. Teraz mi się las pewnie skończy. Musimy się wstrzymać. Dobra, jest. Ale bym zaraz zarył, no.
Teraz misiek mnie tu pewnie zje. Dobra, jest. O, skończył się. Mission complete. I umarłem na koniec, ale mission complete to chyba się jednak udało. Czy nie? Mam nadzieję, że tak, proszę. I się w ogóle coś zapisuje, czyli tak jakby osiągnęliśmy checkpoint, mimo że nie zjedliśmy tego owada. <laughs> I w ogóle zginąłem teraz najgłupszą metodą. Back on continue. Po kliknięciu continue exploration mode, czyli możemy sobie teraz chyba latać tak, jak chcemy, to w ogóle fajnie. Także słuchajcie, moim zdaniem fajna taka dosyć ciekawa gra, można sobie tutaj porobić różne fajne rzeczy. Nie można lecieć jakoś mega wysoko z tego, co widzę. A gdzieś się tam mogłem coś z tym jeleniem tam było. Spróbujmy wlecieć w las i jakieś zwierzę. Nie mogę lecieć jakoś tak bardzo wysoko. W sumie tak, no ona nie może, wiecie, się wzbijać w powietrze ta wiewiórka. A swoją drogą zastanawiałem się, czy takie wiewiórki mają tak, że często giną? <laughs> Na przykład od tego, że się uderzą w ten sposób? Zagrajcie sobie w tą grę, bo moim zdaniem jest ciekawa. Nie wiem, co tam będzie planowane w Kickstarterze, ale widziałem, że jakaś walka ze skorpionem, jakaś walka z pająkiem, uciekanie od węża, takie fajne jakieś rzeczy są tutaj. Gra jest fajna, bo nie ma tych checkpointów i jest taka, wiecie, ciężka sprawa, nie? Bo jak zginiemy, to musimy od początku na przykład całą trasę pokonywać. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach na kanale z innych gier. Dzisiaj to wszystko. Dzięki i cześć.